Cześć, witajcie! Dziś będziemy grali sobie w Bed Warsy, ale co śmierć będę zmieniał celownik. Zostawcie łapkę, suba, no i co? My już widzimy się na pierwszej arenie. Dobra, więc jesteśmy już na pierwszej arenie. Ją z takim nickiem, a ja muszę sobie zmienić celownik. Powiedzmy, niech będzie taki o. No ten już do mnie idzie, co to ma być? Generator będzie kradziony, udało się. Dobra, ja sobie zwojduję, bo y, niebieski zaraz będzie u mnie. <clears throat> A, on znowu spadł, dobra. A, miałem celownik zmienić, sorry. Zapomniałem. Powiedzmy, niech będzie ten. Ten to jeszcze lepszy niż tamten. <laughs> Jakiś Godbridger się tam trafił. No i udało się. Dobra, ledwo, ale się udało, więc bardzo fajnie. Kupimy sobie szarpika, a on sobie wyszedł, no to, no to w sumie nie wiem co. Pozdrawiam klan Snap. A, tu jest koleżka różowy, który nie ma łóżka, więc się go pozbędziemy. W sumie to możemy sobie poszedł przez środek, tylko z tego co pamiętam, to właśnie tutaj się nie da budować. Czyli to taki typ graczy, uciekinier tak zwany. No. A, nie udało mu się, no i wygraliśmy, więc co? My już widzimy się na drugiej arenie. A no i w ogóle chciałbym wam jeszcze bardzo podziękować, bo bardzo szybko wbijacie suby. Zaczynam powoli robić teksturpaczka na pięćset subów. Jakimś profesjonalnym makerem teksturpaków nie jestem, ale może by się coś ładnego udało zrobić. Ale jesteśmy już na drugiej arenie swoją drogą. Już myślałem, że przeżyłem, bo się w bloku zlagowałem. Teraz na szybkości sobie zmienić celownik na cokolwiek, powiedzmy taki. Ja nie kupuj żadnych mieczy, mordo. Do widzenia. Ten celownik w sumie nie jest zły. A chyba będzie trzeba zrobić niestety ucieczkę, bo mam bardzo mało H P. Możecie też pisać swoje pomysły na filmy w komentarzach. I może by się udało w sumie? A, dobra, to pięćdziesiąt pięćdziesiąt. I właśnie ja bym sobie może poszedł kupić szarpika, bo akurat będzie diaksik. Jezu, myślałem, że spadnę. Ksiądz na makro. Ciekawy nick.
Oj, to się przyfleksowałem. Ty, bo może być lipa. Serio, ksiądz na makro mnie zabił? Dobra, widzimy się na kolejnej arenie. Dobra, więc jesteśmy już na trzeciej arenie. Bardzo pozdrawiam kolegę Anyluj. Ale niestety filmy sam nagrywam. Nie rób gliny Steve'olcu, ty, weź. Chyba zdążę, nie? Dobra, zdążyłem. Więc bardzo fajnie. Chociaż nie wiem, czy nie lepiej by było kupić kilof, ale i tak udało się. A to jest kolega morski, prawie mnie trafił, ale dobrze, że prawie. zero H P, serio. A właśnie zginąłem, miałem zmienić celownik, sorry. Weźmy sobie, zróbmy na szybkości jakiś, jakikolwiek, o. <laughs> Ładny celownik. Chłopie, co ty robisz? Czy on spadł? A nie. Kurde, widz do mnie pisze, ale nie mogę teraz, mordo, gierkę gram. Nagrywam filmik. Nie no, mój fart jest naprawdę na wysokim poziomie, gramy kolejną. Dobra, myślę, że taki celownik będzie git. Dobra, więc jesteśmy już na czwartej arenie. Ty tradujesz, mordo? Nie, nie tradujesz, no dobra. No to w sumie na mi plus, więc udało się. Dobra, zjem sobie refila. Dobra, nawzajem, ale on nie miał łóżka, więc bardzo fajnie. W tym czasie sobie zmienię celownik. Taki jest fajny. <laughs> A tam jest nasz kolega czerwony. A w sumie bym sobie poczekał na Diaksa. No nie, nie, nie nokniesz mnie, mordo. No właśnie. Muszę nożyczki kupić. No nie mów, że mnie... No co jest, no? Jeszcze ten do mnie przyszedł różowy. Ty wariacie to średnio wiesz, co się dzieje. Tak będzie szybciej. A właśnie, zginąłem, miałem celownik zmienić. Sorry, że zapominam. Ale weźmiemy sobie taki może. Ej, mordo! Proszę przede mną nie uciekać. Nie pozwoliłem. Dobra, udało się. Dobra, tego różowego się pozbędę. Czerwony na cheatach jak co. <laughs> No ładnie. Czyli mamy do czynienia z tak zwanym botem, który sobie nie radzi i mówi, że inni to cheaterzy. Zielony też. <laughs> O, zrobiłem. Dobra, wywalam tego emeralda, bo pewnie i tak się wyłożę. Dobra, ale nie jest na repie. No i wygraliśmy, więc co? My już widzimy się na trzeciej arenie. Nie, na czwartej arenie. Ej, z góry jakbym zapomniał zmienić celownika, to sorry, więc teraz w razie czego sobie zmienię. Na jakiś powiedzmy... Dobra, po prostu robię kropkę, o, albo, albo taki x niech będzie, dobra. O Boże, jakie to jest małe. Jak kiedyś grałem w C S A, to ludzie widziałem, że grają na takich małych celownikach. Jak? Jakby naprawdę nie rozumiem waszego toku myślenia. W sensie, ja wiem, że celownik niby zasłania, bo ten różowy się tutaj wklei, a różowy się spadł, więc się nie wklei. Bardzo fajnie. Ten, co do mnie będzie szedł chyba, niebieski kolega. No bardzo niefajnie. Mordo! Mordo! A, on się spadł, dobra. Mogłem od razu w sumie iść do niego, to bym zdążył mu łóżko rozwalić. Tak to będzie lipa chyba. I już go nie zabiję. Dobra, ledwo, ale się udało. Pójdziemy sobie do kolegi pomarańczowego, Steve'a. Aha, bo on nie ma łóżka. Kiedy on stracił? Nawet nie zauważyłem. Sorry, że się wkleiłem mordeczki, ale taka już jest gra, niestety. Jeszcze w razie czego mu generator ukradnę. No ale nie było to konieczne, bo i tak się udało. I został tylko... Mm, i został tylko kolega zielony bez łóżka. A on nawet seta nie ma. To chyba pierwsza arena będzie wygrana. W sensie, <laughs> jaka pierwsza? Piąta. Chyba piąta. Nie, czwarta? Nie wiem w sumie. Ale to możesz nie uciekać, kolego? Agresywny Steve'ie? <laughs> Dobra. No i wygraliśmy, więc co? My już widzimy się na ostatniej arenie. Na, poprze- na poprzedniej arenie zginąłem, więc będzie trzeba sobie zmienić celownik na powiedzmy taki. Dobra, czy może być jakaś fajna mapa? Bo ta mapa to, jak wiecie, jej nienawidzę. O, no i wreszcie jest normalna. Taką mapę to ja mogę grać, a nie jakieś bałwany rude. Jak wiecie, zasada na moim kanale ostatnia arena musi być wygrana, więc mam nadzieję, że ta zasada się spełni. Taki w sumie dzisiaj luźniejszy challenge, nawet nie można tego nazwać challenge'em. To po prostu luźne bedy. Ale jak umrę, to muszę sobie po prostu zmienić celownik, a celownik i tak jakby to mi dużo nie zmienia, nie? Jakby, jakbym grał jakiegoś Fortnite'a, to by zmieniało. We, uciekaj mi stąd, Steve'ie, ty! No, agresywny Steve na Coxcrafcie. Nie, no dobra, gramy kolejną. Tak jak mówiłem, ostatnia arena musi być wygrana, celownik muszę zmienić. Dobra, mamy świetny celownik. Jesteśmy na ostatniej arenie, mam nadzieję, bo jak wiecie, no, mówiłem to przecież. Nikogo to nie obchodzi. Nie, dobra, ja chyba specjalnie zwojduję, żeby ten celownik się zmienił, bo to jest taka tragedia.
Dobra, specjalnie to było na sto procent. Dobra, to było specjalnie. Oczywiście tylko po to, żeby sobie zmienić celownik. Nie kłamę. Damy sobie coś w miarę normalnego. O, tak! To jest najlepszy celownik. O takim marzyłem. Poza tym, że mi zasłania pół ekranu, to, to pięknie. Dobra, chyba ta arena nie będzie jednak przegrana. Morda, do lobby! Oj. Chyba ja do lobby. Znowu muszę celownik zmienić, serio? Trochę trwa zmienienie. Dobra, damy sobie taki. Ale serio, muszę za nim teraz biegać. Tak, oczywiście na repie. To jest z żelaznym mieczem i kolczugowym setem. A kupimy sobie też żelaznego seta, nożyczki i śmigniemy do kolegi czerwonego X X X Fili, Felix Gaming. Ciekawe, w co gra. A on se spadł, no dobra. Ja, ja już moonwalka nie potrafię. No i tak jak mówiłem, albo nie mówiłem, że jakbym nie zmienił celownika, to sorry, bo po prostu mam Alzheimera i być może po prostu umrę i nie będę pamiętać, żeby zmienić celownik. A, tylko ja mam łóżko. E, to chyba będzie luźna gierka. Znając życie, to pewnie teraz spadnę i stracę łóżko. O mo. Kto by się tego spodziewał? Dobra, weźmiemy sobie w miarę normalny celownik. Dobra. I został tylko ten morski, który po środku biegał. To mi się średnio podoba. A, wygraliśmy, więc co? Dobra, no więc co? To już by było na tyle. Zostawcie łapkę, suba, no i elo!